Porządkowanie polskich grobów na Kresach trwa przez cały rok. W akcję angażują się rodacy z Polski, wspierając miejscowych Polaków. Niedługo po obchodach Wszystkich Świętych i Zaduszek, trzyosobowa ekipa Towarzystwa Miłośników Kultury Kresowej z Wrocławia wyruszyła na Wołyń, Podole, Pokucie i do obwodu lwowskiego. Towarzystwo od 15 lat odwiedza Ukrainę, by na cmentarzach porządkować i odnawiać stare mogiły oraz miejsca pamięci Polaków.
Jakieś 2-3 lata temu mieszkaniec Zimnej Wody Władek Kuczyński odnalazł w trawie leżący zgniły krzyż drewniany z tablicą. To jest pochówek Jakuba Kapuśniaka. Zmarł w roku 1943. Osoba zasłużona i chcieliśmy ją jakoś dla Polski tutaj ówczesnej, chcieliśmy jakoś ją, tą osobę uhonorować, żeby nie zaginął ślad po niej. I dzisiaj, będąc ze zniczami, z drobnymi pracami porządkowymi jesiennymi na tym cmentarzu w Zimnej Wodzie, udało się tutaj znowu w trawie go odszukać, podnieść. Wymaga renowacji tabliczka, niewielkiej, bo to jest porządna taka odlewana tabliczka, a krzyż jest bardzo ugnity tam w głębi. Oparłem go o drugi krzyż pana Baranowskiego, żeby on nie zaginął. Być może uda nam się zrobić nowy krzyż i przywieźć tutaj, osadzić w sposób trwały. No albo ten jakoś zrekonstruować, chociaż tam on już jest bardzo, bardzo spróchniały i w niedobrym stanie. Więc spróbujemy to oczyścić i postawić znowu. Przypuszczamy, że w tym miejscu jest mogiła, bo tu on leżał albo gdzieś w pobliżu, natomiast nie ma pewności, że ktoś go nie przemieszczał.
Stałym wolontariuszem towarzystwa jest Ryszard Huber z Oławy.
To był przypadek. Byłem na zjeździe absolwentów mojej szkoły. Przypadkowo wieczorem żeśmy rozmawiali. Mówiłem, że mam rodzinę dziadków w Kołomyi, a taki chłopak z innej klasy, w ogóle nie znałem go. Zresztą do tej pory nie wiem nawet, kto to był, nie znam go. Powiedział, że jest taka ekipa, która wyjeżdża tutaj na ziemię obecne, tutaj do Kołomyi, Lwowa i tak dalej. I dał mi numer telefonu. Zadzwoniłem, się okazało, to pan Saganowski. Iśmy się umówiliśmy się i za parę dni dosłownie pojechałem pierwszy raz. No i tak się człowiek zaangażował, że tak już ciągnie, tak musi już jeździć chyba. W Kołomyi znalazłem grób dziadków. Był to krzyż, no tylko tam potwierdzenie, taka tabliczka mała. Był tam dziadek i dwie siostry ojca, czyli moje ciocie, w młodym wieku pochowane. Ten grób odrestaurowałem, zrobiłem pomnik tam. Tą tablicę oryginalną, tą co była, taka żeliwna, jest na pomniku. Dodatkowo jeszcze jest, bo babcia zmarła w 1945, jak już ojciec wyjechał na zachód.
Ona została, bo jeszcze jedna jej córka, nie ojca siostra, akurat wtedy Rosjanie ją aresztowali. W więzieniu siedziała, no to matka została z nią tutaj. No i takie losy jakieś są związane tutaj. Jeżdżę, pomagam ile mogę, już też trochę lata, ale jeszcze dajemy radę.
W Zimnej Wodzie, jak i w innych miejscowościach wojna na Ukrainie przyczyniła się do zmniejszenia liczby Polaków i osób polskiego pochodzenia. Wiele rodzin nie stać na utrzymanie i porządkowanie starych cmentarzy.
Przede wszystkim dziękujemy za wsparcie, za znicze, tak, za to, że też przyjeżdżają, również też no, odwiedzają właśnie cmentarz, no ale tutaj tak samo staramy się trzymać porządek. Zawsze tym się zajmował Władysław Kuczyński, no a teraz na pewno ja muszę teraz zamiast niego, nie, no i zawsze przychodzimy tutaj sprzątać, bo tak naprawdę to mało pozostało. Kiedyś harcerze przyjeżdżali, ktoś wyjechał, ktoś pojechał, nie, i tam ktoś pracuje i tak dalej. No to teraz właśnie tak nasza rodzina, siostra Teresa Kuczyńska, właśnie tak ja, no i moje dzieci też, zawsze też na harcerstwo chodził Daniel i Bożena. No, tak szybciutko przylecimy, znicze postawimy. Właśnie syn tutaj tak <laughs> zrobił porządek, skosił trawę. To już bardzo mało zostało. Żeby wyzbierać kogoś, chociażby 10 osób, nie da się.
Wyjazdy takie jak ten są możliwe dzięki wsparciu polskich wolontariuszy, sponsorów i darczyńców.
Mamy towarzystwo założone od 2008 roku i staramy się, chociaż nie jest nas wiele i właściwie mamy składki tylko swoje, niewielkie, staramy się co roku pozyskać jakieś wsparcie. Od kilku lat otrzymywaliśmy w 20 latach, troszkę wcześniej, otrzymywaliśmy kilkakrotnie, dwu czy trzykrotnie od Instytutu Polonika wsparcie znaczne. Później, jak się wojna tutaj zaczęła pełna w 22 roku, nie otrzymaliśmy wsparcia. Jakoś tam nasz projekt się nie przebił. Wtedy zwróciliśmy się do KGHM-u, dostaliśmy w 22 roku i w 23 roku od KGHM-u, a pieniążki na ten wyjazd, na pokrycie wszystkich tutaj kosztów przejazdu, ubezpieczenia, noclegów, zakwaterowania i tak dalej, i tak dalej, materiałów, które potrzebne są przy remontach. A w tym roku zwróciliśmy się ponownie do Instytutu Polonika i dostaliśmy na dwa etapy pierwsze pieniążków, czyli na wiosenny wyjazd tutaj na 9 dni w rejon Lwowa na Zimną Wodę i Stare Sioło. Tu pracowaliśmy grupą wolontariuszy i na drugi wyjazd do Kołomyi, to w sierpniu na początku na 10 dni przyjechaliśmy do Kołomyi i tam pracowaliśmy też z wolontariuszami 10 dni. No a ten wyjazd taki dlatego skromny jest, 3 osoby tylko nas się zabrały ze względów finansowych, bo część pokrywamy z własnej kieszeni, po prostu prywatnej, część jeszcze z naszego towarzystwa gdzieś tam Zbieraliśmy, prosiliśmy księży w parafiach i udało się na jakichś takich kwestach przed kościołami odrobinkę dozbierać. No tu teraz robimy 3000 kilometrów, więc choćby samo paliwo jest, a jeszcze i noclegi, prawda, wszędzie trzeba opłacić, bo to też kosztuje naszych gospodarzy, którzy nas podejmują.
Dzięki pracy wolontariuszy i wsparciu darczyńców polskie groby na Ukrainie nie popadają w zapomnienie, a historia Polaków w tych regionach wciąż żyje.